Hej, witam serdecznie w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jest mi bardzo miło, że tutaj jesteś. Mam nadzieję, że masz świetny dzień, że wszystko u Ciebie w porządku. Dzisiaj sprawdzimy sobie, dlaczego ta osoba odeszła, dlaczego, jaki właśnie był powód tego odejścia oraz co teraz czuję już po, po tym zerwaniu tego kontaktu. Także oczywiście no, czytanie głównie dla tych, którzy właśnie gdzieś tam ten, oj, <laughs> przepraszam, ten kontakt ostatnio, ten kontakt został ostatnio urwany. Dla tych właśnie osób te czytanie będzie idealne. Zobaczymy sobie, co ta osoba myśli, jakie, jaki właśnie był powód tego może zerwania kontaktu. Zobaczymy, co ciekawego powiedzą nam karty. E, przypominam, że na stronie duchowy kierunek kropka p l możesz kupić czytanie prywatne. Tam bardziej szczegółowo mogę opisać Twoją sytuację, czy też no, więcej szczegółów po prostu wyciągnąć z danego, z danego, danej sytuacji. Także już teraz przejdźmy do czytania. Karty zostały przełożone, tak jak widzieliście. Tak jak, także zobaczmy. O, chyba talia jest odwrócona, także odwróćmy ją sobie. Natomiast no, od razu trafiamy na Emperora, także całkiem ciekawie. Odwrócę sobie te karty. O, w ten sposób. Dobrze, Emperor. Emperor, karta w sumie ciekawa. Szczególnie właśnie w kontekście tutaj tego, że ta osoba potencjalnie odeszła, tak? Mamy, mamy taki, taki koniec tej relacji. No i ten cesarz to jest taka karta, która będzie symbolizowała przede wszystkim kontrolę. Więc tutaj te odejście mogło być podyktowane takim pragnieniem uporządkowania swojego życia lub poczuciem, że związek wymagał od tej osoby zaangażowania, na które nie była gotowa. Być może też poczuła takie, taką potrzebę skupienia się na sprawach praktycznych lub na aspektach swojego życia, które uznała za wymagające kontroli i dyscypliny. Tutaj myślę, że właśnie to są takie główne aspekty, które trzeba rozważyć w wypadku cesarza, w wypadku tej karty. Natomiast to, co jeszcze ważne, to ta karta może sugerować, że ta osoba chciała poczuć się silniejsza, bardziej odpowiedzialna za swoje życie, co mogło wiązać się właśnie z podjęciem trudnej decyzji o odejściu. No tutaj tak naprawdę nie mamy żadnej informacji takiej zwrotnej od kart, czy to była taka łatwa decyzja, czy trudna. Natomiast właśnie jedną z, taką, tak, z takich opcji jest to, że ta decyzja była, ta decyzja była, była mimo wszystko trudna i, i gdzieś tam to nie była łatwa, łatwa decyzja. Natomiast jeżeli chodzi o obecne uczucia, to cesarz tutaj wskazuje na dość zdystansowane podejście. Emocje są wręcz tak no, kontrolowane i tłumione, a ta osoba może starać się nie pozwolić sobie na słabość lub jakąś tęsknotę.
Ta osoba może taką siłą wewnętrzną, taką siłą właśnie dyscypliny próbować gdzieś tam tłumić swoje uczucia, no bo wiadomo, że te rozstanie tak czy siak gdzieś tam go, go dotyka, boli, natomiast wydaje się, że on całkiem mocno to tłumić stara się i żeby te emocje tak właśnie nie wychodziły poza, poza gdzieś tam jego myśli. Także, także całkiem, całkiem mocno tutaj stara się to wszystko kontrolować. Natomiast cesarz wskazuje na pragnienie stabilności i tutaj to jest bardzo ważne. No nie wiem, jak wyglądała wasza relacja przed odejściem tego człowieka. Natomiast wydaje się, że może ta osoba chciała właśnie no, więcej stabilności. Może na przykład w waszej relacji występował jakiś chaos, może na przykład dużo decyzji było podejmowanych na ostatnią chwilę, no i to może sprawiło, że ta osoba zwyczajnie no, stwierdziła, że chce odejść i postawić na większą stabilność. Może też na przykład ona chciała zbudować dom, czy też na przykład wziąć mm, mieszkanie na przykład na kredyt, lub na przykład zamieszkać u rodziców. Jakaś taka decyzja, która właśnie powoduje na pewną stabilność lub mniejszą stabilność i możliwe, że się w tej kwestii nie zgadzaliście, albo wasze cele gdzieś tam odległe na przyszłość były właśnie inne, związane z tym, z tymi rzeczami, o których powiedziałem. No i to też właśnie sprawiło, że ta osoba stwierdziła, że no ona jednak woli taki, taki tryb życia bardziej stabilny, no i przez to właśnie tutaj zdecydowała się na po prostu ucięcie tej relacji. To też jest oczywiście taka no dosyć ciężka decyzja, natomiast no wydaje się, że tutaj ta osoba jest naprawdę mocno nastawiona na to, żeby zwyczajnie prowadzić stabilne życie i mieć wszystko pod kontrolą. To też oczywiście może być na przykład decyzja o potomstwie. Na przykład ty chciałabyś potomstwo, a ta osoba nie. No i przez to ta osoba uznaje, że to potomstwo jest takim czynnikiem, który wpływa właśnie na niestabilność relacji. No co za tym idzie, ona zdecydowała się odejść, żeby tutaj tego potomstwa, no mimo wszystko gdzieś tam nie, nie, jakby nie rozważać o nim, nie? Tylko po prostu żyć bez, bez, bez dzieci po prostu. W ten sposób bym to tutaj powiedział. Natomiast no pytanie, czy, czy też, czy, czy zastanawiacie się, czy ta osoba może wrócić. To, to myślę, że może też się pojawić w tym czytaniu, także zachęcam do zostania do końca. Natomiast teraz trzy, trzy buławy. No i trójka buław wskazuje, że ta osoba mogła poczuć potrzebę oderwania się od obecnej sytuacji, aby zobaczyć, co jeszcze, co jeszcze życie ma jej do, tak, że tak powiem, zaoferowania. Może szukała jakichś nowych wyzwań lub, lub miała takie poczucie potrzeby przestrzeni większej, przestrzeni właśnie w swoim życiu. Może, może gdzieś to o, o to chodziło.
Natomiast to jest też karta, która pokazuje kogoś, kto jest otwarty na przyszłość i pragnie poszerzać horyzonty. Więc tutaj no może na przykład nie chciałaś gdzieś podróżować, nie chciałaś gdzieś polecieć, nie chciałaś na przykład może spróbować czegoś nowego, no i ta osoba stwierdziła, że faktycznie poniekąd ograniczasz te horyzonty. No i to jest to, to co właśnie tutaj no, gdzieś zaważyło na tym, na tej, na tej relacji. To też w sumie by gdzieś tam się łączyło z, z kartą cesarza, no bo tutaj oczywiście ten brak kontroli, tak, ta osoba na przykład chciała powiedzmy lecieć, nie wiem, gdzieś tam, no i na przykład ty zdecydowałeś, że nie, leci, nie lecicie, no i to właśnie taki brak kontroli, nie, tej osoby wyszedł, no i wtedy właśnie ona stwierdziła, że no ona tak nie lubi, ona lubi mieć kontrolę, no i właśnie przez to też to zerwanie nastąpiło. Właśnie przez ten, przez ten brak kontroli tej osoby. No oczywiście tutaj to nie mówię, że to jest jakby złe, że, to, że ty się źle zachowałaś, no bo oczywiście jeżeli na przykład nie chcesz gdzieś lecieć, a też zarazem chcesz mieć kontrolę nad właśnie tym, co, co gdzieś tam robicie, chociażby taką doraźną, no to oczywiście postąpiłaś dobrze, no i w tym wypadku zerwanie nastąpiło, natomiast no też nie pasowaliście do siebie, no i to by było gdzieś tam zerwanie, które po prostu no było zdrowym jakby zerwaniem, które no wydarzyło się z tego powodu, że dwie osoby do siebie nie pasują. Natomiast, natomiast tutaj oczywiście to zależy od sytuacji i tego, co tam między wami było. Ok, idąc dalej mamy, mamy znowu buławy. Mamy znowu buławy, tym razem mamy króla buław. No i król buław to jest w sumie ciekawa karta, szczególnie w połączeniu z tymi dwoma poprzednimi. Król buław to jest symbol, symbol takiej ambicji, symbol pewności siebie. To by dobrze w sumie gdzieś tam rezonowało z kartą cesarza. Król buław to osoba, to pokazuje, że ta osoba mogła odejść, ponieważ czuła w sobie silny impuls do, do gdzieś podążania za własnymi ambicjami, więc możliwe, że właśnie na przykład, nie wiem, jakaś wyprowadzka związana z pracą, może też nie chciałaś na to zgodzić i to są właśnie te, te, te horyzonty, które gdzieś tam mu blokowałaś. I to przez to właśnie ta osoba stwierdziła, że no ona mimo wszystko chce pójść za tą ambicją, chce pójść za tymi horyzontami, no i przez to właśnie to zerwanie nastąpiło. Natomiast obecnie ta osoba może być w fazie intensywnego dążenia do swoich celów, skupiając się wręcz na, na tym, co dalej jej, co daje jej poczucie spełnienia i takiej autonomii, czyli właśnie takiego życia w pełni, w pełni kontrolowanego przez siebie.
Może ona czuć się e, pewna siebie, gotowa na nowe wyzwania e, i też przekonana o słuszności swojej decyzji, e, co też właśnie pozwala jej bardzo dobrze tłumić te, te emocje, tę tęsknotę, która istnieje w jego sercu i w jego umyśle po tobie, bo właśnie on jest dosyć, ta, ta osoba jest dosyć pewna siebie, dosyć właśnie tutaj pewna tych decyzji, które dokonała. No i wydaje się, że na ten moment tak uznaje je za dobre decyzje mimo wszystko. Więc na ten moment ta osoba jest bardzo skoncentrowana na własnej ścieżce, pełna takiej pasji do tego, co robi i też determinacji, by osiągnąć to, co zaplanowała. Więc w połączeniu z tym cesarzem i trójką buław, ten król będzie pokazywał osobę, która kieruje się wewnętrzną siłą i pewnością siebie. Odeszła, by po prostu realizować swoje cele, no i poczuć tę kontrolę, która właśnie z tego cesarza wynika, kontrolę nad własnym życiem. Więc teraz prawdopodobnie czuje zapał do działania i pragnienie, by w pełni wykorzystać swój potencjał, co oznacza, że po prostu koncentruje się w pełni na, ty, na tym, na tym właśnie, na tych ambicjach, na tych celach swoich, możliwe, że właśnie na pracy zawodowej. No i to będzie sprawiało oczywiście, że on w tym momencie, jeżeli chcesz wiedzieć jego uczucia, no to faktycznie w tym momencie tych uczuć takich stricte, takiej tęsknoty, takiej, takich właśnie uczuć powiązanych z tęsknotą, no zbytnio dużo nie ma w nim, dlatego że po prostu jego głowę zajmują inne myśli, inne gdzieś tam doznania aktualnie, szczególnie właśnie związane z tymi celami, które chce ta osoba osiągnąć, ponieważ na, na nich się właśnie aktualnie skupia. W ten sposób bym to tutaj opisał. Także, także ciekawie. E, idąc dalej, o, trzy, trzy kielichy. No i to jest w sumie e, ciekawa karta. E, trzy kielichy to będzie karta, która, e, no szczególnie w połączeniu z tym cesarzem, który nam się pojawił, e, trzy kielichy to będzie karta, która e, pokazuje taką radość. E, radość, przyjaźń, e, coś, coś w tym tutaj, w tym stylu. No i to może sugerować, że ta osoba mogła odejść z potrzeby e, wolności i czerpania radości z życia e, w otoczeniu innych ludzi. Może na przykład było tak, że, że zakazywałaś mu pewnych kontaktów, czy też zakazywałeś e, pewnych kontaktów tej osobie i właśnie to sprawiło, że gdzieś tam ta osoba czuła się troszkę taka przytłoczona mimo wszystko, no tak naprawdę możliwością tylko twojej obecności. Więc teraz faktycznie on, ta, ta osoba może czerpać z życia, może wskazywać na pragnienia rozbudowania kręgu przyjaciół lub poświęcenia czasu na aktywności społeczne, które przynoszą jej właśnie taką przyjemność.
Ona, ta, ta osoba cały czas w sumie czuła potrzebę przebywania w otoczeniu, w którym czuje wsparcie, radość i taką bezpośrednią więź, więź z innymi, co może wskazywać na to, że chciała zbudować bardziej towarzyski i beztroski styl życia. Możliwe, że troszkę mniej rozwiązły, natomiast w połączeniu z wcześniejszymi kartami, właśnie głównie tym cesarzem, ale też trójką buław, jak i tym królem, no tutaj trójka kielichów wskazuje na to, że, że, że gdzieś tam osoba odeszła nie tylko dla realizacji swoich ambicji, lecz również z potrzeby swobody i radości. Możliwe, że po jakimś czasie tego związku czy też relacji zaczęło jej się wydawać, że tutaj no, dużo jest całkiem w jej życiu blokowane przez, przez ciebie i to sprawiło, że po prostu ona chciała odejść. Oczywiście tutaj waż-, ważne jest, żeby zaznaczyć, że nie mówię, że tak musiało być, to znaczy ta osoba widziała to tak ze swojej perspektywy, prawda? Tutaj raczej właśnie tego dotyczy przekaz, czyli jak ta osoba myślała, jak ją, jakby jak właśnie wyglądała jej perspektywa. Możliwe, że to nie jest w pełni obiektywny obraz i zwyczajnie jest on tak przekręcony właśnie przez karty, w sensie przez, no, przez perspektywę tego człowieka, natomiast karty przekazują tę perspektywę i ta perspektywa zwyczajnie wyglądała w ten sposób. Więc, więc tutaj tak tylko zaznaczam, że, że to, to, to jest dosyć ważne. I dalej idąc mamy The World, kartę, kartę z głównej arkany. Karta świata często pojawia się, gdy osoba kończy ważny etap i czuje, że osiągnęła pełnię w danej sytuacji. Więc tutaj w kontekście tego pytania może to oznaczać, że, że ta osoba odebrała waszą relację jako zakończoną w naturalny sposób. Być może mając poczucie, że wszystko, co miała z niej wynieść, zostało już osiągnięte. Także mogła odejść z przekonaniem, że czas przejść do nowego etapu, który jest bardziej zgodny z jej osobistymi celami i też planami po prostu. No i to jest całkiem ciekawa sytuacja. Wydaje się, że, że ta osoba poniekąd tęskni, tak? Poniekąd pojawiło się to uczucie tęsknoty wcześniej, ale zarazem czuje, że to po prostu tak miało być, że to jest jakaś taka część jego, jej życia, tej osoby. Natomiast obecnie świat sugeruje, że czuje się wewnętrznie spokojna i spełniona. Być może odczuwa nawet wdzięczność za wszystko, co wydarzyło się do tej pory, ale jest też gotowa otworzyć się na nowe możliwości. No tutaj też to, co mówiłem wcześniej, czy ona by chciała wrócić? Raczej nie widzę tego, nie widzę tego powrotu. Jeżeli nastawiasz się na powrót, to tutaj no ciężko będzie, powiem szczerze. Ten powrót no tutaj raczej się nie wydarzy. Ta osoba jest całkiem szczęśliwa, ta osoba otwiera sobie nowe możliwości, socjalizuje się z innymi ludźmi nowymi, poznaje całkiem dużo osób. No i mam wrażenie, że ona się czuje w tym bardzo dobrze, że, że to jest faktycznie jej żywioł, na, na ten moment przynajmniej, więc w połączeniu z poprzednimi kartami Świat pokazuje, że ta osoba odczuwa zadowolenie z podjętej decyzji i jest na takim etapie zamykania przeszłości z pełną gotowością na to, co dopiero nadejdzie. Widzi swoje życie jako ciągły rozwój, gdzie, gdzie, gdzie tutaj no, gdzie każde doświadczenie jest tak naprawdę częścią jakiejś tam drogi tego, tej, tej życiowej tułaczki, tej życiowej gdzieś tam pielgrzymki. Więc no wydaje się, że tutaj powrót, jeżeli liczysz na powrót, no to niestety nastawiłbym się, że ten powrót raczej nie jest możliwy. Że ten powrót raczej nie nastąpi. Ta osoba czuje się całkiem zadowolona. I tak jak mówię, ona, ona czuje gdzieś tam tęsknotę za, dalej za tobą, natomiast to jest taka tęsknota za pewnymi gdzieś tam rzeczami, które no póki co nie występują w jej życiu ze względu na to, że po prostu takiej relacji drugiej jeszcze ta osoba nie znalazła. Także w ten sposób bym to tutaj odczytał. Także no, to, to, to jeżeli chodzi o powrót. No i mamy The Fool'a, także, także znowu, znowu w sumie ciekawie, bo The Fool to jest w sumie takie dosyć, no, no głupie, to jest ogólnie karta takiej chęci właśnie eksploracji bez zbędnego bagażu, takiej spontaniczności, więc możliwe, że faktycznie ta osoba chce gdzieś tam już troszkę zapomnieć o tym, co było, chce przejść dalej, chce gdzieś tam zacząć żyć takim nowym życiem, nową ścieżką. Głupiec często reprezentuje osobę, która, która chce rozpocząć nowy rozdział właśnie z taką lekkością i bez obciążeń przeszłością, więc w kontekście relacji waszej, tej zakończonej już, może to oznaczać, że ta osoba poczuła potrzebę uwolnienia się od dotychczasowych zobowiązań lub ograniczeń i ruszenia przed siebie po prostu, bez naprawdę konkretnego planu, ale zarazem z takim planem, można by rzec właśnie na poznawanie nowych rzeczy, nie? Czyli, czyli bez planu na konkretne tak jakby czynności, ale zarazem z takim planem właśnie, żeby różnych nowych rzeczy poznać, różnych nowych osób i po prostu zobaczyć, co w życiu jest dla niej fajne. Jeżeli chodzi o obecne uczucia, no głupiec wskazuje na chęć życia chwilą. Bycia po prostu tu i teraz, bez tak naprawdę analizy tego, co było, więc to, to jest znowu gdzieś tam potwierdzenie tego, że ta osoba czuje się dobrze w tym, w tym gdzieś tam stylu życia, że ta osoba po prostu odebra- o, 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 obrała, o, <laughs> to chciałem powiedzieć, obrała nowy kierunek i ten kierunek stara się póki co trzymać. Więc no jakby no nie będzie chciała mimo wszystko powrócić. Chociaż oczywiście nie wykluczam takiej możliwości, to nie jest tak, że tutaj już nie ma szans. Natomiast wydaje się, że póki co dobrze sobie radzi w takim stylu życia, jakim jest. Wyrusza w nieznane w poszukiwaniu przygody i nowych perspektyw. The Fool to jest w sumie również taka Takie sugerowanie tego, że podjęła decyzję o odejściu z dosyć lekkim sercem, z nadzieją na nowe, na nowe doświadczenia, bardziej beztroskie życie. W ten sposób bym to odczytywał. Także to tyle. Dziękuję Ci za odsłuch. Zapraszam jeszcze raz na duchowy kierunek kropka p l. Tam czytania prywatne, bardziej szczegółowe odnośnie Twojej sytuacji. Dziękuję Ci za odsłuch i do usłyszenia. Hej!